Ludzie, z tej strony Sebastianix, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę Państwa, czas na dwudziestą kolejkę spotkania do Premier League, Liga Angielska. Fulham zmierzy się z Arsenalem Londyn. Jak się Wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. Ten mecz odbędzie się w Sylwestra trzydziestego pierwszego grudnia o godzinie piętnastej na stadionie Craven Cottage w Londynie. Transmisja będzie na kanale Canal Plus Sports i na Via Play. No zobaczymy, jak, proszę Państwa, będzie w tym spotkaniu. No Arsenal to na razie no, liderem Premier League. Zobaczymy, jak sobie poradzą na wyjeździe. No dobrze, to bez przedłużania gramy, a ten mecz będzie komentować to spotkanie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Widzimy się po pierwszej połowie spotkania.
Mili Państwo, wszyscy uwielbiamy tę chwilę, gdy oczekiwania dobiegają końca, a my możemy w końcu przekonać się, ile warte były przedmeczowe analizy i dyskusje. Zaraz zaczynamy, mam nadzieję, wielki mecz.
And Fulham line
Który zespół zatriumfuje? Przekonajmy się.
Leno, number twenty-one, Timothy Castagne, number three, Calvin Bassey.
Halo, witamy z Craven Cottage. Dziś nad Tamizą piękna pogoda, która zachęca do gry w piłkę albo do przyjścia na stadion. Na stanowisku komentatorskim jesteśmy w komplecie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. A dzisiaj mamy dla Państwa kwintesencję dobrego futbolu. Angielską Premier League. Fulham zmierzy się z Arsenalem.
Jakże byłoby wspaniale, gdybyśmy dziś obejrzeli otwarty pojedynek. Nie jakieś piłkarskie szachy, tylko szaloną ucztę, którą kibice będą wspominać z rozrzewnieniem i smakiem.
Dobrze odebrana piłka, rywale zaczną z autu. Bierze teraz na siebie ciężar gry, ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. A taką jedenastką zagrają dziś gospodarze. Widzimy teraz wyjściową jedenastkę Arsenalu. W obronie Ben White wystąpi wraz z Oleksandrem Zinchenko na bokach. Martin Odegaard oraz Declan Rice. W pomocy z przodu będzie biegać Gabriel Jesus. Mamy strzał! Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Teraz z rogu na jedenasty metr. No i mocno teraz. Zdecydowane wybicie. Pewna interwencja. Łatwy strzał.
Jeżeli ktoś w tym sezonie wyróżnia się grą w defensywie, to bez wątpienia kanonierzy. Obronę mają wyborną.
Obrona gości naprawdę w tym sezonie imponuje. Zespół traci najmniej goli w lidze i dziś rywalom na pewno również będzie trudno o bramki.
Nie udało się utrzymać przy piłce. Teraz Zinchenko. Sędzia puszcza grę, kanonierzy nadal przy piłce. Martin Odegaard. Spalony! Zły moment podania. Przechwyt. Znowu mają piłkę. Podanie otrzymuje Gabriel Jesus. Teraz Zinchenko. Bernd Leno broni bez kłopotu. Zinchenko. Z piłką teraz Gabriel Jesus. I na razie zagrożenie wrzutką odroczone. Arsenal przesuwa ciężar gry pod bramkę rywali. Havertz ma teraz piłkę. Uwaga, nie łapie, nadal groźnie. Gabriel Jesus. Teraz przydałoby się nieszablonowe podanie. Mamy gwizdek, a więc przerwa. Arsenal musi się bardziej postarać, bo na razie tylko remisuje.
Jak na drużynę, która traci najmniej bramek w lidze przystało, nie pozwoliła sobie strzelić gola, pokazując, że świetna defensywa to jej znak firmowy. Jeśli utrzymają ten poziom gry obronnej w drugiej połowie, a do tego dodadzą jeszcze odrobinę werwy w ataku, to wygrają.
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie jest zero do zera do przerwy. No, łatwy mecz to nie jest, drodzy Państwo. No, zobaczymy, jak w drugiej połowie się wszystko pokaże w grze. Mamy sobie parę zmian.
Dobrze, moi drodzy, widzimy się po meczu tego spotkania.
Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Wrzuca piłkę w pole karne. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Szkoda tej kontry, ale niestety stracili piłkę. Utrzymali się przy piłce, więc sędzia stosuje korzyść. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Co tu się dzieje? Co za interwencja?
No wreszcie jakaś okazja, z tego może być prowadzenie. Jakież teraz ożywienie wśród kibiców.
Nie patyczkował się teraz, wybił daleko. Saka otrzymuje podanie. No w końcu bramka! Udało im się, mamy pierwszego gola! No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Uderzył z całej siły i to była dobra decyzja.
Goal for Arsenal, number seven, Bukayo Saka.
Bramkarz nie miał czasu na reakcję.
Iwobi. Sędzia jeszcze nie gwizdże, stosuje korzyść. João Palhinha. Piłka teraz do Williana. Podanie do Palhinhi. Gdyby nie ten blok, mogła być bardzo groźna wrzutka. Wrzut z autu.
Substitution for Fulham, coming off the pitch, number seven, Raul Jimenez, to be replaced by number thirty, Vinicius.
Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę. Saka otrzymuje podanie. Trossard. Atak udaremniony.
There's a message for Alan Roach, that's Alan Roach.
Obrońca był na posterunku.
Please can you come to reception?
Rywal naciska, może zaliczyć stratę.
Your wife is waiting for you. Thank you.
Czas upływa nieubłaganie. Wiedzą o tym piłkarze, wiedzą też kibice. Gromkim dopingiem domagając się wyrównującej bramki.
Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd?
Robinson. Przy piłce Palhinha. Próbuje coś wymyślić na połowie rywala. Blokuje ten strzał. Może być groźnie. Alex Iwobi. Dobrze teraz broni. Brawo. Sędzia dyktuje rzut rożny. Jest więc szansa, by w końcówce dogonić rywali. Sztab kanonierów sygnalizuje teraz zmianę. Dobrze wybija. Zmarnowany rzut rożny. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Strata i muszą teraz uważać. Saka otrzymuje podanie. I łatwo broni Bernd Leno. I mamy teraz oficjalny komunikat. Doliczone dodatkowe dwie minuty gry. Muszą postawić wszystko na jedną kartę. Inaczej przegrają ten mecz. Szansa! Będzie remis! Gol! Gol! Mecz ma się ku końcowi, a tu znowu mamy remis.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał.
No i proszę Państwa, no to jest wielkie zaskoczenie. Koniec meczu jeden do jednego. Arsenal dzieli się po jednym punkcie. No i teraz czas dla zabawy. Rzuty karne, obyśmy nie przegrali, bo fajnie by nie było. No bo wiadomo, w lidze nie ma rzutów karnych, ale za to u mnie na kanale będą, ale wiadomo, liczy się bez rzutów karnych. No, wpadł remis, ale taka na pocieszenie, obyśmy wygrali w rzutach karnych. Dobrze, widzimy się po rzutach karnych.
Duża odpowiedzialność, bo pierwsza jedenastka ustawia często całą serię. I trafił! Dobrze wykonany rzut karny.
Po tym można poznać prawdziwego fachowca.
Strzelił! Pewnie i celnie.
Doskonale wiedział, co należy robić.
I jest gol! Wykorzystał karnego.
Podszedł do piłki opanowanej i zrobił, co należy.
Trafia!
Rzut karny to nigdy nie jest gwarancja bramki. Trzeba go jeszcze wykorzystać.
Tak jest! Weszło, nie dał bramkarzowi szans.
Najważniejsze to nie ulec presji.
I jest! Piłka w siatce. Wykorzystał to.
Nie pomylił się, uderzył pewnie.
Dobrze to wykonał. Delikatne, techniczne uderzenie.
Tu trzeba było odwagi. Taki strzał może się nie udać.
Bernd Leno górą, ale parada. Jedno kopnięcie piłki od zwycięstwa. Jeśli trafi, będzie bohaterem. I mają to! To był ten rozstrzygający karny. Wygrywają ten mecz.
Wyglądało łatwo, ale trzeba było zachować zimną krew do końca. Brawo!
No i widzicie, proszę Państwa, przegrywamy w rzutach karnych pięć do trzech. Ja wyczułem, że no przegramy to spotkanie. Już coś tak wyczułem. Dobrze, to na tyle w tym odcinku. Ja na moje oczywiście kolejne odcinki. Trzymajcie się, no i do zobaczenia i cześć.